Gimnazjalnych. Nabór trwa do 8 września.
Kanciapa w Makowie Mazowieckim była nieformalnym domem kultury. Młodzież godzinami prowadziła próby zespołów muzycznych i rozwijała pasje artystyczne. Teraz placówka jest zamknięta, a młodzież wróciła tam, skąd przyszła, na klatki schodowe.
Tu, na obrzeżach miasta, młodzi ludzie znaleźli swój kąt. Poczuli się jak u siebie. Pomagał im Tadeusz Wojtaszek.
To jest takie miejsce, gdzie ten człowiek musi się czuć i swobodny, prawda? A zarazem czuje, że robi coś pożytecznego.
Swoje miejsce znaleźli też ci, dla których rodzinny dom nie był ostoją. Tu urodziły się życiowe pasje.
Wyżywaliśmy się tu artystycznie, naprawdę. Bardzo, mnie osobiście bardzo brakuje tego miejsca.
I jakoś tak było, że tydzień po zabraniu nam tego miejsca naszemu koledze grożono nożem na mieście. Więc jakby nie wiem, no, na pewno w tym czasie zamiast na mieście bylibyśmy tutaj, a tutaj takich sytuacji nigdy nie było.
To właśnie władze miasta zdecydowały o zamknięciu klubu, choć na początku wspierały go finansowo. Gwoździem do trumny była łatka trudnej młodzieży.
Przedstawiłem warunek, żeby grupa założyła stowarzyszenie, dokonała rejestracji. Wtedy mógłbym z punktu prawnego takiej grupie udzielić pomocy finansowej czy rzeczowej.
Stowarzyszenia nie założono, nie powstały też nowe miejsca, które mogłyby zastąpić kanciapę. Burmistrz narzeka na kłopoty lokalowe, dlatego pozostaje Dom Kultury
Mamy zespoły muzyczne, mamy koła teatralne, wystawy też organizujemy.
albo świetlica socjoterapeutyczna.
Młodzież, która wychodzi z rodzin, w których występuje problem alkoholowy, może każdego dnia od poniedziałku do piątku przychodzić do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, do naszej świetlicy socjoterapeutycznej.
Czy młodzi ludzie skorzystają z tej oferty? Wątpliwe. Aż trudno uwierzyć, że jedynym rozwiązaniem dla młodzieży, która stworzyła swój klub, jest założenie stowarzyszenia. W tej sytuacji władze miasta powinny pomóc, a nie piętrzyć trudności.